Yy, witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedem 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 e, w Wściekły dwa. Mm, dajemy sobie Enter. E, dajemy sobie Enter, drodzy mili, i ja optymistycznie podchodząc do sytuacji daję kontynuację, dziękując wam za subskrypcję, łapki w górę, komentarze, wyświetlenia od początku do końca. Ja wiem, że e, z Rage, z Rage dwa, bodajże tak się to czyta, mm, są długie odcinki. E, wiem, że na platformie weszła mania e, krótkich odcinków i to platforma e, sugeruje e, cały czas w mm, swoich e, projektach na bieżący rok, but, ale no właśnie, mm, nie da się e, nagrać odcinka, który by trwał pięć minut, na przykład z tej gry w pierwszej osobie. No nie ma takiej opcji, no nie? Postaramy się dzisiaj farma wojaka zrobić. Kryjówki bandytów to wszelkie miejsca, w których przesiadują oprychy. Zazwyczaj składa się na kilka przejętych siłą chat, zapewniających jako takie schronienie i stanowiących bazę wypadową. Okej. I tu postaramy się dojechać. Ja często zaglądam w mapę, a dla wszystkich, e, że tak powiem, graczy i słuchaczy doskona-, doskonałych, bo e, szczerze mówiąc, czekajcie, gdzie ten różowy nam zaprowadzi? E, czemu ja się czasami przekręcam teksty, no nie? Jest to głównie spowodowane, drodzy mili, tym, że e, no jak cię nagle e, noga zaboli, ale to tak zaboli, e, że e, z chęcią byś siarczyście przeklął, czego ja nie lubię robić na nagraniach. Tam gdzieś prywatnie w gadce, szmatce zdarza mi się. No to lepiej się chyba zająknąć, lepiej mm, też swoją, moją uwagę odwrócić na złym przeczytaniu tekstu, e, co... Aj, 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 bo pojazd, owszem, możemy zregenerować, ale to nie ten sęk. Gdzie to różowe nas prowadzi?
To nie jest ten sęk, drodzy mili. Sęk jest w tym, że po prostu, yy, no, chyba lepiej mm, być zauważonym jako osoba źle czytająca. Halo! Niżeli osoba, która miazga. Na razie ich te nie biorę, bo to by wydłużyło czas filmu. A są jeszcze takie o, tak zwane omówienia przez lektora, więc e, ja to tak nazywam. Pozwolicie, że nie będę nazywał to w takiej kwestii, jaką to robi większość. Ja nie jestem większość, ja jestem mm, niepoprawnym solistą, jeżeli chodzi o nazewnictwo e, wobec gier i co niektórych zawartości. Halo, gdzie to nas prowadzi? Bo na razie to cały czas jedziemy. No i czemu ta gra mi się tak fantastycznie mm, przyjęła? Znaczy w sensie, że uwielbiam w nią tak grać. E, ponieważ jest z pierwszej osoby, to jest Primo Ballerino. E, świetna grafika, to drugie Primo Ballerino. I to, co filmy mówią e, i scenariusze, e, czyli opowiadania do tej gry,
To chyba kolejna kryjówka bandytów.
e, to, no to jest to, na co oczekują. Czasami jest tak, że jest przekoloryzowane, w sensie zbyt dobry zrobiony podkład filmowy, a jak wchodzisz do gry, to po potem jest ble, nie podoba ci się, bo to nie jest to, co, czego oczekujesz. Tak, tak. Oczywiście wiem, kochany widzu, że, e, że to jest po to koloryzowane, że po to jest przekoloryzowane albo dokoloryzowane. Wow, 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 weszłem w mrowisko. Wow, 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 wow.
Aj, czym to było leczenie? Tak jest, ostatni układ leczenia. Aj, aj, tak, tak, tak. Leczenie mamy gdzieś tu? Nie mamy leczenia. Aj, niedobrze, niedobrze, nie szukam. Szukam leczenia. Tak jest. Tak jest, ta broń jest przepiękna. Halo, a tak. A więc to tak. O tej strony, a co mnie będziesz smyrał? O, nikt, a właśnie, że ja podskoczę. A. Hmm. Okej, mamy tu leczenie. Słabo z leczeniem, słabo z leczeniem. Halo, halo, leczenie. Dobra, spoko. Na, na razie mamy ich, że tak powiem, załatwieni są. A, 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 a. Tu dostatek, tu dostatek. Dobra, trzeba iść dalej. Trzeba iść dalej, bo jeszcze ich jest trochę. Aha, popatrzcie się, ale tu ich jest fajnie dużo.
Zdechniesz, gdy cię jej wypierdol. I tak mam kogo zabijać.
Wow, jak poszło! No tak, pięknie dostali. Pa! Potem sobie tutaj pozbieramy itemy. Ożeż ty!
Poszli. Tak, tak, tak. Poszedł. Poszedł mi stąd. Hmm, pasowałoby jak nic leczenie. Hmm. Kolejne. A, tak, tyk, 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 tyk. Pikawa pi, bije. Pikawa biją. A leczenia nie widać. Hmm. Niedobrze, niedobrze, drodzy mili, bo leczenia brak. Leczenia brak, ale będzie dobrze. Hmm. No dobra, no tutaj nie mamy co szukać. Wychodzi na to, że... Że co? Tu trzeba szukać gdzie indziej leczenia, czyli się pomału wracać. Bo na tych stolikach jest tutaj pusto. Na podłodze też nie ma zbyt wiele. Hmm. Okej. No tu gdzieś go jeszcze słychać gada. Hmm, tutaj nie.
cztery z sześciu. Tu będziemy szli w dół. Tuśmy byli, no więc to, to raczej będziemy szli w tą stronę. Chyba że będziemy musieli zaczepić podróżnika. Patrzę się też za tabletem, bądź też telefonem, jak to woli w tej grze nazywać. A, który taki kurde doskonały? A, tu jest. Dobra, mega załatwieni. No i nawet super nam poszła ich kryjówka. Ale dalej nam brak leczenia i będziemy świrować na punkcie leczenia. Hmm. Świetnie, tylko że... Mm-hmm. Dobra, pobrane. Te ciężarki, jakby rzucić tym ciężarkiem, to bym miał dość. Pewnie za jednym razem jakby dobrze trafić. Mm. Okej. Dobra, może tutaj coś będzie z leczenia. Amunicja. Mm. To nie, to też nie. Nie o to mi chodziło. Jakoś. No wiem, wiem. Trochę jaskrawo. Hmm. Amunicja do naszego pojazdu. Tu mamy pełno, pełno. O. O. Hmm.
To zero. Ale to tam nam zostały jeszcze... O, jest leczenie. No. Coś pięknego. Leczenie. Mhm. Nie. To tak. Tuśmy byli. No to adios miejscówka jesteście, kurde, za cacy załatwieni. Mm. Nie, tego wózka nie będę podbierał, ale... I wsiądziemy do twojego. E, czyli, że tak powiem, piekrasny je, piekrasny je. Leczymy pojazd.
Zgłaszam się do kliniki. Poczekaj na mnie. Już jestem, Walker. W pełni.
Gotowe. Świetnie, rewelacja. Ja ślicznie dziękuję za obejrzenie materiału filmowego, za polecenie i wyrozumiałość, a wyrozumiałość to mi polega na tym, iż mam pewne wady i zalety. Moją wadą to jest to, że jestem chory. Z tego wychodzi, jeżeli ktoś nie wiedział, to po prostu mnie e, z tego, co słyszy lub widzi, ocenia. Natomiast nie wszystkie moje materiały oglądał i w związku z powyższym, no, jeszcze raz podkreślam, lepiej się zająknąć, lepiej źle wyraz przeczytać, e, czy zmienić sens zdania, niż przekląć. <clears throat> To jest taka, taki mój sposób na to, żeby po prostu e, mój przewlekły od ponad sześciu lat ból e, odwrócić uwagę. No ale kto dotrwał do końca, to dostał pełną informację, czemu ja czytam fatalnie czasem, a czasem jest ekscelent. No i cóż, dziękując jeszcze raz, pozdrawiam, kłania się Marek Puma siedem siedem siedem.